Hej kochani, chciałoby się powiedzieć jak w tej reklamie, Antonio, fa caldo. <laughs> Naprawdę, słuchajcie, naprawdę fa caldo. Nie wiem, ile jest w tej chwili stopni na zewnątrz i chyba nie chcę wiedzieć, natomiast w domu bez włączenia klimatyzacji mam w tej chwili dwadzieścia dziewięć przecinek dwa stopnie Celsjusza. Ciężko, <laughs> naprawdę ciężko wytrzymać w to lato, zwłaszcza, zwłaszcza w takim stanie jak ja jestem teraz. Zamknęła mi się okiennica, jest trochę ciemniej. No nic, idę ją poprawić, czy też nie? Czy też zostać już tak? Idę ją poprawić. Już jestem, okiennica poprawiona. Okej, kochani, przychodzę dzisiaj do Was, żeby pokazać Wam, e, co dostałam od wspaniałej osoby, z którą postanowiłyśmy urządzić sobie mini wymiankę, że tak powiem. Ja potrzebowałam kilku rzeczy z Polski. Mm, ona była zainteresowana kosmetykami firmy Kiko. E, i tak też doszło do tego od słowa do słowa. I, i po prostu zrobiłyśmy sobie taką wymiankę i pokażę Wam dzisiaj, co też dostałam w tej paczuszce, paczuszce, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Jestem z niej naprawdę mega, mega zadowolona, więc Moniczko, do Ciebie, bo o Tobie mowa, dla Ciebie ogromne, ogromne buziaki i ogromne, ogromne podziękowania. Eee, I pokażę szybciutko, szybciutko, co tutaj się w tej paczuszce znalazło. Wysypię sobie wszystko z woreczka. Pierwszą rzeczą, którą, e, o którą prosiłam Monikę, był to matująco nawilżający krem na dzień, matowienie i normalizacja z Sorai z witaminą B trzy. Tak też on wygląda. Jeszcze, tak jak widzicie, jest zapakowany, nie używałam go jeszcze, ponieważ na wykończeniu <laughs> jest mój obecny krem i później od razu przejdę do tego. E, poprosiłam również Monikę o, o krem B B, że tak powiem, bo to jest polski krem B B, który z prawdziwym azjatyckim kremem B B nie ma nic wspólnego. Natomiast chciałam go koniecznie wypróbować z Eveline. E, B B w odcieniu tym jasnym, cera jasna i, i już go używałam. Bardzo ładnie wygląda na buzi, bardzo ładnie się zachowuje. E, bardzo, bardzo ma lekką, taką naprawdę bardzo ciekawą, e, i przyjemną formułę, więc z chęcią będę go używała. Może poczekam, aż zrobi się odrobinę chłodniej, z tego względu, że nawet mm, taki lekki krem jak ten, no niestety w taką pogodę jak jest w tej chwili u nas, Spływa z twarzy po kilku minutach. Tak więc ja na swojej twarzy, kochani, e, używam jedynie korektora, jakiegoś tam mm, pudru bądź też podkładu mineralnego, odrobina różu, maskara. Poza tym, no tak jak widzicie, tak? <laughs> Nie ma tego dużo. Um, kolejno poprosiłam Monikę o pomadkę tą rumiankową z Alterry. Hmm, I chciałam ją używać, przeznaczenie, myślałam o, o takim przeznaczeniu, aby używać ją właśnie e, do rzęs, do wzmocnienia. Na którymś blogu gdzieś kiedyś przeczytałam właśnie, że zamiast olejku rycynowego doskonale sprawdza się nakładana ta pomadka szczoteczką, czy też palcem wmasowywana e, w rzęsy. I ostatnią rzeczą, o którą poprosiłam Monikę tak naprawdę, to były dwie pomadki e, z Wibo, z tej kolekcji Wibo Elixir. I ja sobie zamówiłam w odcieniu numer siedem, który jest takim pięknym różowym kolorem. I w odcieniu numer sześć, który też jest pięknym różowym <laughs> kolorem, trochę innym, ale też pięknym i różowym. I to było wszystko, chyba wszystko. Mam nadzieję, że nie zapomniałam tutaj o czymś i przyniosłam wszystko. Natomiast Monika <laughs> nie byłaby sobą, jakby nie wrzuciła od siebie kilku rzeczy. I tak oto w tej paczuszce znalazły się również e, cztery lakiery do paznokci w takich kolorach e, niebieski, zielony, taki bardzo, bardzo letni, neonowy, taki ładny różowy z jakimiś drobinkami yy, i taki złotawy. Yy, Jak widzicie, nic na moich paznokciach teraz nie gości, więc pewnie któreś z tych nowości na pewno zagości w najbliższych dniach. Yy, Dostałam też kilka maseczek yy, nawilżającą z Glinki, którą doskonale znam i uwielbiam. Tutaj jakaś z Rossmanna, liftingująca peptydowa, peptydowa z Lirene i z Perfekty. Szczerze powiedziawszy, tych jeszcze nigdy nie używałam, więc z wielką przyjemnością ich wypróbuję. Monika wrzuciła też malutką tubeczkę kremu do rąk z Camille. Kiedyś go miałam, byłam bardzo zadowolona z niego, bardzo go lubiłam. Hmm. Bardzo przyjemny ma zapach i taka fajna mała tubka, trzydzieści mililitrów. Fajnie nada się e, do torebki, <laughs> do wrzucenia do torebki. E, Kolejno dostałam, mm, to jest przeciwzmarszczkowy krem na dzień z wyciągiem z dzikiej róży, też z Alterry.
Szczerze powiedziawszy, um, nie używałam chyba żadnego kremu jeszcze z tej firmy, więc z chęcią wypróbuję, zobaczymy, jak się będzie sprawował e, na mojej buzi, na mojej twarzy. I ostatnią rzeczą jest to kontur, konturówka do oczu w takim ciemnym, zielonym kolorze. Hmm. Też poużywam, też zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Ja, słuchajcie, z kredkami to u mnie jest tak, że, że trochę się nie lubimy z kredkami z tego względu, że nawet jeżeli sobie po prostu zaznaczę delikatnie e, linię rzęs, to ona po kilku minutach dosłownie e, wędruje mi tutaj na górze. Wszystko się odbija, także zazwyczaj jeżeli już używam jakichś kredek, to to są to kredki mm, typu właśnie long lasting, albo też te najlepiej wodoodporne, tak? Zwłaszcza w lato. E, ok, kochani, to była paczusia od Moniki. E, jeszcze raz serdecznie, serdecznie za nią Ci, kochani, dziękuję. Mam nadzieję, że moja paczuszka przypadła Ci do gustu. Wiem, że lakier z Kiko bardzo Ci podpasował, z czego bardzo się cieszę. Um, I cóż, kochani, to wszystko. Napiszcie mi, czy używałyście może któregoś z tych produktów, jak się u Was sprawdzał, jak się zachowywał na Waszej twarzy. Tymczasem pozdrawiam Was cieplutko, przesyłam buziaki i do następnego filmiku. Pa!